Dobrze, bardzo dobrze. Jest lekki stresik, wiadomo, ale myślę, że będzie dobrze.
Wolną przestrzeń od razu wykorzystujemy.
Cieszę się, pracujemy ciężko.
Jak się czujesz, Mati, o rok starszy? Które urodziny, powiedz?
No 18.
18?
No, 18.
O kurde, 2 metry chłop, a taki młody, fajnie.
No, fajnie, nie fajnie.
<laughs> Po obozie odpocząłeś, jesteś gotowy do wyzwań.
Zobaczymy. Dokładnie. Dokładnie tak.
Trenujesz z drużyną normalnie?
No, normalnie wszystko trenuję.
To życzymy Ci to od kibiców wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję.
Kolejnych 18 lat w Górniku. No 36 to akurat bramkarz jeszcze by spokojnie może grać, nie?
No jeszcze by pograł, jeszcze coś by pograł. No.
Szromo ile ma lat teraz? 32?
30, no rocznikowo chyba 32, ale no 31.
No, to może go przeskoczysz.
No może zobaczymy.
Życzymy powodzenia.
Dziękuję.
Kamera jest od razu normalnie.
Tak jest!
Rękami, wiesz, potem się bawisz, nie? Okej? Rękami poruszaj, wiesz, raz, raz, raz.
Trzeba. Jazda guli dzisiaj.
Jaka forma? Wracasz niedługo?
Tak, no już coraz bliżej powrotu, także cieszę się, pracujemy ciężko. <laughs> No nie, jest dobrze. Nic, tylko dzisiaj wygrać i jadymy durś.
Wiesz, To co ci mówiłem, oczy dookoła głowy.
Dawaj, dawaj.
Łatwiejsze, wiesz, Bartek.
Nie.
O, to jest...
Co to jest? Dawaj mocno.
To jest jego level.
No mocno.
Ej, Rafał, Rafał.
No dawaj full.
Dobra, teraz jedziemy. Okej.
No.
Super. Ekstra. Super. Tak jest.
Glisku, kochany, czy tak samo tęskniłeś za Ekstraklasą jak nasi kibice, którzy dzisiaj pojawią się w liczbie 14 blisko tysięcy?
Tak. 15 tysięcy. Ponad. Było na pewno ponad, wiedziałem ponad. Wysoguli bardzo mi brakowało Ekstraklasy. Cieszę się, że wracamy i dzisiaj tylko 3 punkty.
No właśnie słyszałem, że jesteś dobrej myśli dzisiaj.
To mogę to też powiedzieć dzisiaj 1-0.
A, Kryspin Szczęśniak.
Kryspin Szczęśniak i nie po bramce z głowy, tylko jakaś tam dobitka, porożem, coś takiego.
Stęskniłeś się, Patryczku, już za ligą?
Tak, już długo było i jestem szczęśliwy, że dzisiaj wygramy.
Święta, później obóz, a teraz w końcu mamy...
Tak, tak.
To na...
Tylko zwycięstwo dzisiaj i będzie dobrze.
W jakiej formie się czujesz? Dobrze? Wszystko na treningach?
Tak, tak, wszystko dobrze się czuję. Dzięki.
Dzisiaj Sarapata w pierwszym, widziałeś?
Tak, tak.
Wielki debiut.
No fajnie, fajnie.
Gdzieś blisko ciebie będzie grał w miarę?
Tak, tak, tak.
To trzeba mu pomóc i dzisiaj walczyć.
Nie, musim. Będzie, tak, tak. Wszystko będzie. Jadymy dusz.
Siema, jak się czujesz przed debiutem?
Dobrze, bardzo dobrze. Jest lekki stresik, wiadomo, ale myślę, że będzie dobrze.
Nie, po takiej przerwie to chyba fajny meczyk na debiut.
No na pewno, no.
Przepracowany obóz, nie?
Tak, na obozie fajnie, fajna praca była. Myślę, że z dobrej strony się wszyscy pokazaliśmy i teraz co? Do boju.
Czekamy na mecz, nie robimy sztucznej presji. Kobol, jak oceniasz dzisiejszy... No jeszcze nie oceniasz występu, ale dzisiejszy debiut. Trzymasz kciuki?
No oczywiście, że trzymam kciuki za mojego tutaj.
Sarapata! Debut Sarapata! Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Myślę, że sobie poradzi chłopak.
Erik Scratch Show.
No tak. Nie, myślę, że dzisiaj będzie dobrze, jak to mówi Erik. Będzie dobrze, więc oby chłopak pokazał, co potrafi.
Czekamy.
To też pierwszy mecz na ławce.
A, pierwszy raz szeroki skład.
No, pierwszy raz, no.
Opłacało się pracować na obozie, co?
Jest ekscytacja. No, opłacało się oczywiście, no i teraz jestem tutaj, gdzie jestem i cieszę się z tego bardzo, że mogę tutaj być i kibicujemy dzisiaj, żeby Górnik wygrał.
Do młodzieży świat należy, jak to się mówi.
Dokładnie.
Jeszcze Mati ma urodzinki, nie?
Mati już był już.
Ja już jestem nagrany.
Życzenia mu składał lisu trochę niecenzuralne, to trzeba wyciąć, ale był.
No ja już jestem nagrany, także nic już tu więcej, no.
Na dzisiejszym meczu firma Royal Cars i Związek Zawodowy Jedność ma zaszczyt prezentować Wam te oto samochody dla kibiców. 10-15% jest zniżki dla wszystkich kibiców Górnika Zabrze, a za 2 tygodnie przywieziemy dla Was kolejne samochody, może nie sportowe, a terenowe. Przyjadą tutaj do Was na miejsce Hummery. Mam nadzieję, że będziemy mogli uświetniać Wasze mecze kolejnymi nietypowymi pojazdami z firmy Royal Cars. Zapraszam serdecznie.
Więc jesteśmy ze studia Maciej, zajmujemy się animacjami, puszczamy bańki razem z ludźmi, gramy w różne gry i zabawy ruchowe oraz takie tutaj na siedząco, jak na przykład kółko i krzyżyk. Ogólnie dobrze się bawimy z dziećmi i z dorosłymi również, także zapraszamy.
To my dzisiaj przyjechaliśmy tutaj z Uniwersytetu Rozwoju i na naszym stanowisku dzieci mogą przyrządzić lody albo żelki, ponieważ mamy stanowisko z kuchnią molekularną i parującymi drinkami, ale też różne eksperymenty z suchym lodem.
Są młodzi. Alex jedzie. Zobacz, jak jedzie Alex, zobacz. Keta mu jedzie z tyłu, zobacz. Keta wychodzi. Alex, pokaż kety. Keta. Do kamery pokaż raz. W Turcji se kupił White Gold. Original White Gold. Serik Bazar. Ile wydałeś, Alex? 30 euro. 30 euro!
Wiemy, zdajemy sobie sprawę, że do meczów wyjazdowych też musimy dołożyć grę w ofensywie, bo nie tylko defensywa decyduje o tym, czy się zdobywa punkty, ale też strzelone bramki. No, ciężko wygrać mecz na wyjeździe, jak się strzela tylko 3 bramki.
Robisz możliwość pójścia z piłką do przodu, bo masz wolną przestrzeń, od razu wykorzystujemy.
I tu jest dwóch naszych pomocników, patrzymy.
No co to Patryk, nie? Idziesz tu, a zobacz. Zobacz, tu jest kryte, tu jest wszystko, wiesz, okej.
Nie tylko piłka, ok?
Nie? I to jest fajne, to wiesz, to jest to i to, jest to i tylko tyle, nie?
I zobaczcie, dobre zachowanie. Dobre zachowanie.
Nawet. Nawet.
Piłka w bocznej strefie i brawo tutaj. Już jest od razu wolny zawodnik, tego szukajcie. I te ruchy, które robimy jeszcze bliżej. Isma, closer to the middle.
Dobra, idź, dawaj. Hop! Dobra.
Chłopaki, Erik, Poldi, jesteśmy z wami. Trudno. Tak na głośno! Górnicy, jesteśmy z wami!
Niedzieli rodzinnie, do tego Was zachęcam. Jest również możliwość jeszcze odwiedzin sklepu Kibica zlokalizowanego w pasażu Areny Zabrze.